Nagroda Mokotowska, bieg dla dwuletnich, dwuletnich ogierów. Jedyny wyścig dla dwulatków rozgrywany na dystansie tysiąc sześćset metrów. Mocno poprowadził Lublin, na drugiej pozycji Vader, trzeci idzie Hipokrates, czwarty Degrosso, piąty mister Welcome. Ale Lublin z przewagą jednej długości nad Vaderem, trzeci idzie Hipokrates, czwarty Degrosso, piąty mister Welcome. Lublin pod Grażyną Bartol utrzymuje przewagę dwóch długości nad Vaderem pod Mirosławem Pilichem. Na trzecie miejsce przechodzi De, przechodzi Degrosso pod Katarzyną Szymczuk. Czwarty jest Hipokrates i na piątej pozycji mister Welcome. Konie są w połowie zakrętu. Nadal prowadzi Lublin. Na drugiej pozycji Vader, trzeci Degrosso, czwarty Hipokrates i na piątym miejscu przechodzący do przodu mister Welcome. Konie grupują się przed wyjściem na prostą. Sławnie już Lublin dużym kołem wychodzi na prowadzenie Degrosso i Degrosso wyprowadza całą stawkę na prostą finiszową. Zamknięty jest Hipokrates, ale znalazł przejście Degrosso. Degrosso ruszył Hipokrates, Degrosso, Hipokrates polem Vader, ale Hipokrates wysuwa się na prowadzenie. Hipokrates jest pierwszy. Hipokrates drugi, Degrosso, Hipokrates, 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 Degrosso, mister Welcome, Hipokrates. Hipokrates nie może przegrać już tej gonitwy, walka o drugie miejsce. Hipokrates jest pierwszy, Hipokrates, drugi będzie Degrosso, Hipokrates, Degrosso, mister Welcome, Vader. Hipokrates, Degrosso, mister Welcome, Vader i na piątym miejscu Lublin. Letni Hipokrates po Oliworze od Hipotezy, wyhodowany w stadninie koni w Strzegomiu, zwyciężył w biegu Nagrodę Mokotowską. Ogiera dosiadał dżokej Tomasz Dul, trenuje go Maciej Janikowski w stajni Czerkies, właścicielem jest pan Andrzej Modrzejewski.